Witam w kolejnym filmie. Tym razem rozbieramy przód. Do wymiany mam tylne tuleje w tych wahaczach przednich, łączniki stabilizatora i końcówki drążków. Postaram się to zrobić bez wyjmowania półosi. Nie wiem, czy będzie widać, ale tutaj jest na tyle duży otwór w wózku zawieszenia, że ruch na przegubach powinien mi umożliwić wyjęcie wahacza w dół bez rozkręcania w ogóle półosi. Na razie odkręcam sworzeń wahacza. Kluczyk dwadzieścia jeden. A, jeszcze jedna fajna rzecz. Nie ma tu żadnej ukrytej treści w sensie lokowania produktu. Dostałem od kolegi, który pracuje w firmie naprawiającej e, jakieś maszyny do sortowania owoców, warzyw, jako serwisant. I testowali różne środki, W D czterdzieści, jakieś tam inne mm, oleje penetrujące. Podobno to jest rewelacyjne. To nie jest moja opinia, bo ja nie czuję różnicy. Może trochę za silne ręce mam. No ale fakt, że po tym śruby się odkręcają. Chociaż ta i tak wyjątkowo wrednie się odkręcała. A, ktoś mi tam napisał komentarz e, w kwestii smarowania śrub w zawieszeniu tylnym. Wszystkie śruby były posmarowane gęstym smarem miedzianym. Nie jest to może dobrej jakości smar, tak dobry jak na przykład Valvoline'a montażowy, ale myślę, że w zupełności zabezpieczy te śruby przed korozją i przed zapieczeniem się.
Także posmarowałem, posmarowałem. Nie chciałbym drugi raz ciągnąć przez jakieś rury, tak jak ciągnąłem przy rozbieraniu pierwszy raz. Dobra, tu mamy odkręcone. A, już końcówki popuściłem kontry. Zdjąć to już nie będzie wielki kłopot. Jedziemy to. Była popuszczona. I dopiero jak opuszczę wahacz na dół, będę miał możliwość założenia ściągacza do sworzni. Jest. I wahacz mój. Wahacz odsunięty na bok, jak widać, wyciągnięty. Sorry, że tak nagrywam raz jedną, raz drugą stronę, ale po prostu łatwiej jest mi ustawić kamerę. Hmm. Ściągacz do sworzni Jonneswaya, klucz dwadzieścia dwa na grzechotce. Zobaczymy. Tak się zdejmuje. I sworzeń jest cały.
Trochę już luźny, ale luzów nie ma, więc zostanie. Polecam. sto trzydzieści złotych, czy jakoś tak. No to teraz podchodzimy do łącznika stabilizatora i ładnie go prosimy, żeby się odkręcił. Nie? Śrubko, śrubko, odkręć się. Nie chcesz? Hmm. Jak nie chcesz, to zrobimy tak. No. I się odkręcił. No to co? Śrubka z końcówki odkręcona. Wiem, że widok jest słaby, ale kurczę, felek. O, może teraz będzie lepiej. Zdejmujemy końcówkę drążka, nie? Ten sam ściągacz. Jest nasza. No ale powiem wam, że rzeczywiście, kurwa, ten Ford to wygląda jak mój szesnastoletni Peugeot. Wszędzie jest tyle rdzy. Ale drążek, jak widać, dobry, nie opada sam.
No, końcówka też jeszcze najgorsza nie jest, ale wymieniam parami, bo druga jest rozjebana. Tą śrubę łącznika poprosimy ładniej, żeby się odkręciła. No tu nie mam jak szlifierki włożyć. No, poszło. Łącznik wyjęty. Bardzo dobra robota, nie? Jakby to kolega z niedalekich okolic powiedział. No, bo zaraz mi znowu mm, powiecie, że nie smaruję. Smaruję, smaruję. Tym. Więc drążek kierowniczy, kontra zostaje stara, bo w komplecie nie było nowej. Jest cały posmarowany. Kontra jest przeciągnięta centymetr w drugą stronę też, żeby zniwelować rdzę, tak żeby się lekko kręciła, żeby diagnosta nie płakał. Diagnosta. Gościu, który będzie robił geometrię. Czy tutaj to zbieżność tylko, nie? Z przodu. Ale będzie ustawiał też tył. No tam wszystko przecież jest powymieniane. Żeby mu było po prostu łatwiej, bo się chłop na szarpie będzie biegał do kierownicy, żeby ją prostować co chwilę. Po co? Jak ja już to mam na wierzchu? Dobra, mniej więcej tak. Kamera mi przeszkadza w kręceniu. No i co? Na tym drążku nie ma nigdzie uchwytu na klucz. Nie da się go przytrzymać, żeby kontrę zacisnąć. Więc żabka samozaciskająca się. Jeszcze żeby się chciała zacisnąć.
Dobra, i tak jeszcze będzie regulacja. A tak przy okazji miałem ostatnio ciekawy przypadek w Seacie Leonie. E, też jeden z widzów, e, mieszkający blisko mnie, napisał maila, czy mógłby przyjechać na diagnozę, bo jeździ po stacjach diagnostycznych, mechanikach i nikt nie potrafi zidentyfikować przyczyny ściągania samochodu no w prawo, najczęściej w prawo go ściągało. I był fajny przypadek, dlatego, bo rzeczywiście w pięćdziesięciu procentach przypadków nie było na zawieszeniu czuć żadnych luzów. Ale wystarczyło zrobić taki numer, że skręcić kierownicą maksymalnie w lewo i wrócić. I tak zrobić raz, dwa, trzy razy. I w tym momencie na końcówce drążka, na prawej końcówce drążka pojawiał się luz. Eee, rozdłubałem tą końcówkę. Nie, nie mam jej już, wyjebałem na złom. Mm, ale rozdłubałem, wyjąłem ten dekielek, wyjąłem plastik cały. Okazało się, że plastik obracał się w obudowie i tylko w jednym miejscu miał wyżłobienie, które powodowało, że sworzeń kulowy miał tam luz. Wystarczyło skręcić kierownicą jeszcze raz, żeby luz zniknął. No i nic dziwnego, że nikt nie mógł znaleźć, ale w sumie długo nie szukaliśmy. Pokręć, podnieśliśmy samochód, pokręcił w lewo, prawo, do kół jedno rękoma, nic nie ma, drugie, nic nie ma, jeszcze raz lewo, prawo, znowu to samo. Chyba za trzecim razem wyszło, że na prawej końcówce jest luz. Trochę mieliśmy fart, żeby to znaleźć, nie? Bo można było tak kręcić jeszcze kilka razy, bo to nie widać w ogóle. Ten koszyczek plastikowy to się tam... Plastikowy, w sumie to nie wiem, co to za tworzywo jest nawet, ale mniejsza o to. Przekręcał się wewnątrz i w, tylko w jednym miejscu miał luz i było go czuć na kole i rzeczywiście koło odjeżdżało lekko w prawo. Miało prawo ciągnąć samochód. Dobra, jeszcze powycinamy stare tuleje. No to żeby uwolnić tą tuleję, która się y, lekko rozpadła.
No to jest cała przyczyna remontu, ale przy okazji rozpieprzyły się końcówki i rozpieprzyły się łączniki drążka stabilizatora, nie? O! Mogę sobie tym kręcić. No. Mm. Trzeba to jakoś wydłubać. No ale tu nie pójdzie, więc zrobimy to po mojemu. Tak, takie końcówki wkładam. Zobaczymy, co są warte. No i jeszcze wspornik silnika dolny. Jak wjeżdżałem, to czułem, że tym silnikiem to lepiej. Pęknięty. Stąd. Do skrzyni biegów. Kupiłem. No, tym razem się nie popisałem, bo to jest Fortuna Line. Ale cóż, lepszy Fortuna Line cały niż ten popękany. Tuleje trzeba ustawić osiowo na wahaczu. Tu są jakieś znaki, ale na wahaczu to oczywiście nic nie widać, więc trzeba znaleźć oś skrętu, jakby poruszania się wahacza na zawieszeniu i tak ustawić tą tuleję, żeby była równa. No i wciskamy. Oczywiście nie ciśniemy za aluminium, tylko klucz musi być dobrany tak, żeby średnica tego, za co wciskamy, była taka jak tulejki stalowej.
O to chodzi, żeby to było w osi. Tak, to będzie mroczny film. Nie wiem, czy to będzie widać, ale sworzeń trochę oczyściłem z rdzy. Ta nakrętka jest od sworznia umyta zmywaczem do hamulców. Tutaj damy soft locka klej. Nie po to, żeby to trzymało, chociaż pewnie też trochę będzie trzymać, ale po to, żeby nie rdzewiało. Tak samo na tą śrubę tutaj też damy. Tak, na tą dużą. Gdzie one są? Tu są. Dwie. A trzecia? Trzecia. Zresztą tutaj był klej, więc też damy. Dobra, wkładamy wahacz. Siedzi. Milimetr, dwa. Dobra, złapało.
No i co? Zostało poskręcać, nie? Zostało skręcić śrubę. To dopiero po postawieniu samochodu na koła. Druga strona, reszta zrobiona. Łączniki powymieniane, końcówki powymieniane. Cieszyć się jazdą. Założyć koła i tyle. Tarcze hamulcowe mi się nie podobają. One wyglądają, jakby je ktoś posmarował kurwa smarem. Ale kolega powiedział, nie ruszaj, było robione. Zostaw. No to nie ruszam. Ciekawe, czy teraz przejdzie hamowanie na przeglądzie. Dobra, finito. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.